Nienawidzą się tak bardzo, że nie mogą oddychać, więc muszę interweniować. Prezydent USA po raz kolejny żąda, aby europejscy sojusznicy nałożyli nowe sankcje na Moskwę. Czy oczekujecie, że NATO nałoży sankcje na Rosję? Oni nie wywiązują się ze swoich obowiązków. NATO musi sobie poradzić. Europa musi się zjednoczyć i działać. Słuchajcie, Europa jest moim przyjacielem, ale oni nadal kupują ropę od Rosji. Nie możemy być jedynymi, którzy działają z pełną mocą. Jeśli Europa kupuje rosyjską ropę, nie chce, żeby oni kupowali ropę. A sankcje, które nakładają, nie są wystarczająco surowe. Jeśli NATO zrobi to, co mówi, wojna się skończy, pisze sam Trump w mediach społecznościowych. W przeciwnym razie sojusznicy sojuszu po prostu marnują jego czas, energię i pieniądze. Prezydent Trump zadeklarował gotowość do nałożenia na Rosję nowych, surowych sankcji.